Hej ludziska, wsadziłem już tutaj Gothica do Nintendo Switcha. Zobaczymy sobie, jak to jest z tym językiem polskim, czy odpali się po prostu, czy trzeba będzie kombinować. Tak, yy, mamy update, pobieramy update, prepaiding, opcje pobierania. Dobra, jak mówiłem, na shorcie jest to wersja niemiecka. Zakładam, że się po niemieckiemu odpali. Tutaj mamy, tutaj mamy Gothica dwójkę. Włączamy. Będzie Deutsche Edition prawdopodobnie. Z tego powodu, że nie ustawiłem polskiego, więc albo trzeba będzie ustawić polskie w grze, albo pobrać ręcznie i zobaczymy, jak to będzie. Czekaj sobie odpowiemy, czy jak kupicie grę po niemieckiemu, to czy będzie po polsku. O, jest po polsku normalnie, widzicie? Mamy select. Cofamy, zapisz. No i mamy Gothiczka po polsku, jedynka, dobra. Jedynka Goticzek działa. Zobaczmy, jak się wczytuje. Bardzo szybko. Jak coś, jak widzicie, grę testujemy na Switchu dwójce, nie na jedynce, to włączymy sobie tutaj.
Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Rhobara drugiego.
Działa, działa, dobra. Dobra, działa. A teraz włączymy sobie Gothica dwójkę. Dobra. Kurde, szybko pobiera, jak widzicie, długo czekać nie trzeba. Jeśli chodzi o niektóre gry, no to tam trzeba wejść na stronę sklepu po prostu i pobrać y, polski pakiet najzwyczajniej w świecie. Jak gry mają, wiecie, wydanie polskie. Wiem, że tak jest y, z Wiedźminem trójką. Chyba Cyberpunkiem i czymś tam jeszcze. Z tego co pamiętam przynajmniej. Ale tutaj widzicie, język polski jest wbudowany w grę, tylko w menu trzeba było zmienić. No to co, włączamy Gothiczka dwójeczkę teraz. Zobaczmy, czy też wszystko będzie ładnie działało. Pewnie po niemieckiemu się znowu łączy, będzie ja, ja, majsta. Mamy krówkę. Jest po angliszu, dobrze. Settings, gry. Kurde, gdzie ja to znajdę? Dobrze. A my po polskiemu. Uruchamiamy. Tu też się, wiecie, upewnić, czy wszystko też działa tu po polsku. Z lewej góry pauzę pisze, dobre, dobre.
A coś coś tam powiedzą, żeby miał to pewność. Was tu wała nie robić niechcący.
Jeden człowiek odmienił losy wielu setek.
A oś serdasik. Działa. Dobra, jak widzicie, mamy potwierdzoną informację, że Gothic w wersji niemieckiej ma polskie audio i napisy. To jest yy, wszystkim, co chcieliśmy tutaj sprawdzić. Czyli info potwierdzone. No, to na razie, hej, hej.